Zakupy przez internet być może są wygodniejsze, ale nie zawsze okazuje się, że dostajecie to, co żeście chcieli, żeby do Was przyszło. Zamówiłem na Allegro, oczywiście super, hiper, ładowarka Apple, oznaczenia, wszystkie model A dwadzieścia jeden czterdzieści. Przyszło to do mnie i tak na pierwszy rzut oka zupełnie, zupełnie to nie stwarzało pozorów, że coś z tym może być nie tak. Jedyną rzeczą, która um, pomyślałem, że jest jakaś dziwna w produkcie jabłkowym, już zaraz Wam pokazuję, to wydało mi się, że coś, coś, coś tutaj jest nie tak, jeśli chodzi o produkt jabłkowy. No i wiecie, że ja jak te wszystkie urządzenia kupuję, to, to zazwyczaj je lubię sprawdzić, podłączyć, zbadać, czy te deklarowane wartości, które są na pudełkach, że potrzebujemy dwudziestowatowego zasilacza i będziemy mogli ładować piętnastoma watami yy, tą ładowarką MagSafe'ową. No i okazało się, że niestety ta ładowarka, która do mnie przyszła, wygląda wszystko idealnie. Ja specjalnie tu nakleiłem taśmę, żebym wiedział, która to była, żeby potem się nie musiał z tym znowu szarpać. Także wiecie, że ta z tą kawałkiem taśmy przezroczystej od spodu to jest ta, którą podejrzewam, że jest nieoryginalna, ale moje podejrzenia w zasadzie no tak już na poważnie przybrały moc w momencie, kiedy podłączyłem ją do, do zasilacza i próbowałem ładować iPhone'a. I zobaczcie, co się dzieje. Ja ją podłączę do zasilacza. Jak widzicie, maksymalną mocą, jaką telefon jest ładowany, to jest cztery, no niespełna pięć watów. Tak więc no zdecydowanie to odbiega od tych piętnastu, które, które są zadeklarowane na pudełku i które powinien mieć oryginalny produkt Apple. Tak więc dzisiaj poleciałem do sklepu ee, i proszę bardzo, jest. Mam nadzieję, że tym razem oryginalna, bo ją też sobie porównamy. I pierwsze, pierwsza rzecz, na jaką zwracam uwagę, to, to niestety rozpakowałem, wiecie, już tak zupełnie bez, bez, no bez nagrywania tego, bo nie myślałem, że w ogóle się pojawi taki problem. Biorąc pod uwagę, że kupuję produkt oryginalny i teraz są te wszystkie wyprzedaże na Allegro i w zasadzie no, skusiło mnie to, że ona jest nieco tańsza niż w sklepie, to zamówiłem. Wszystko jest design by Apple, wszystko jest z, z logo Apple. No i teraz pudełko. Pierwszą rzeczą, jaką, jaką widzicie, to jest inna grubość czcionki tutaj na froncie. Jeśli chodzi o samą ładowarkę, no to być może jest nawet i podobna, chociaż to też nieco wygląda inaczej. Ta jest bardziej ciemniejsza. Tutaj od dołu od razu widać różnicę na pudełkach. Jeśli chodzi o ten papierek, to też, to też mówię, no być może ten produkt pochodził z jakiejś dystrybucji zagranicznej, chińskiej czy jakiejś tam innej azjatyckiej. Ktoś to sprowadził do Polski, sprzedaje po prostu w Polsce, ale nie jako oficjalny importer, bo na tym oryginalnym produkcie mam Naklejone, że ładowarka MagSafe, dystrybutor i tak dalej, czyli jakieś tam oznaczenia importera, który to ma sprzedawać w Polsce. Tutaj tego nie ma. I pierwszy, na pierwszy rzut oka już widać, że to tutaj na dole wygląda nieco inaczej. Ale jak widzicie, obydwie są oznaczone, że wyprodukowana w Chinach, ten sam, to samo oznaczenie modelu. Eee, jakieś tutaj te numerki, no nie, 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 zupełnie inne. Tu jest serial number, do tego serial numberu nie ma zupełnie wydrukowanego. I są tu jakieś magiczne chińskie znaki plus jakiś kod. Z tej strony też inaczej to wygląda, ale tak jak mówię, no inny rynek może być de-, deko inne oznaczenie. Co ciekawe, ta ładowarka była normalnie zamknięta w ten sam sposób, co i ta. Widzicie, tutaj jest taka, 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 takie zabezpieczenie, które się zrywa. Właśnie to uczyniłem. I tutaj było dokładnie w ten sam sposób to zabezpieczone. Jeśli chodzi o tył, to wygląda trochę inaczej. Tu jest oznaczone U S B C, tu jest in, w innej, w innej formie to zrobione, nie? Także, także tu już widać zdecydowaną a, różnicę. Ale też mówię, może to być na przykład z poprzedniej edycji, tak, tak to wyglądało. No nic, otworzę tą, tą oryginalną. Sobie rozpakujemy, żebyśmy widzieli, jak to ma wyglądać. Od razu rzucę okiem na te karteczki. Też są trzy razy, ale tej chińskiej nie ma. To będzie mniej więcej zduplikowane to, co było, to, co było w tej oryginalnej. Plus tutaj była jeszcze właśnie ta chińska karta gwarancyjna z tajemniczą czerwoną pieczątką. I teraz zobaczcie, to też było w ten sam sposób zapakowane. Czyli był kartonik. Kartonik otwierał się w ten sam sposób i ta ładowarka była tu zapakowana identycznie. Tak więc można by powiedzieć, że jakbyśmy ją rozłożyli, to by było, wyglądałoby to identycznie. Widzę, że na tej oryginalnej mamy tutaj jakieś oznaczenia i napis. Proszę bardzo, na tamtej nie ma tego, nie jest to tutaj wdrukowane. Od spodu tu też nic nie ma i, i tu też nic nie ma. Czyli widzicie, tutaj musieliby trochę więcej wydać pieniędzy na to, aby coś nadrukować od wewnątrz. I im się już ten aspekt nie, nie opłacał. Taka, taka ładowarka nie powinna kosztować więcej niż, nie wiem, piętnaście dwadzieścia złotych, no bo to pięciowatowa ładowarka indukcyjna, no nie za bardzo. Wyciągnę tą nową i sam produkt. Jak widzicie, no tutaj mniej więcej wygląda to podobnie. Wagowo, nie wiem, może ta Apple'owa nieco, nieco cięższa. Jeszcze zobaczę, jak tutaj ten magnes się będzie spisywał na tej świeżo odpakowanej.
Dobra, ten tak chodzi. No, powiem szczerze, że jeśli chodzi o magnes, to nie wiem, czy ta nieoryginalna nawet nie trzyma mocniej niż ta oryginalna. Ale aczkolwiek jest to bardzo zbliżone. No trudno, nie, nie będę tutaj żadnych takich pomiarów robił, ale na pierwszy rzut oka wygląda to bardzo o, podobnie. No i dobra, najważniejsza sprawa to podłączenie urządzenia do, do miernika. Od razu przełącza nam się na dziewięć woltów. Widzieliście, że tam chodziło na pięć. No i najważniejsze, jak będzie wyglądał proces ładowania. Tu faktycznie rozpędziła się ta ładowarka do odpowiedniej mocy. No i ładuje tak, jak deklaruje producent, a nawet lepiej. Tak wygląda produkt oryginalny. Tak więc słuchajcie, no nawet wydaje Wam się, że kupujecie, co prawda to było kupione jakiegoś zwykłego, normalnego sprzedawcy, a nie w sklepie, w sklepie oryginalnym Allegro, tylko no jakimś sprzedawcy, który już tam kilkanaście lat sprzedaje. No to okazuje się, że jest to oszust, który Wam sprzedaje podróbę, która pracuje mocą to jedną trzecią taką jak powinien. Wygląda być może tak samo, ale nie działa tak samo. Tak więc ja teraz zgłoszę to, że zostałem oszukany. Zobaczymy, czy da, uda mi się coś wywalczyć. Nie liczę na to. Pogodzę się z tą stratą, ale mam nadzieję, że Wy wyciągniecie z tego wnioski i, i raczej jeżeli będziecie chcieli kupować produkty jabłkowe, to wybierzecie źródło, które jest pewnym źródłem, bo nawet urządzenie, które zostało tak doskonale pod względem wyglądu opakowania, tak doskonale pod względem przygotowania tego, jak ono wygląda, jak ono pracuje, no to jednak przy pomiarze elektrycznym, którego zazwyczaj klient nie jest w stanie sobie dokonać, no bo nie każdy ma urządzenie, któremu zmierzy, jakim prądem jest ładowane, ładowany telefon, może zweryfikować i żyje w nieświadomości, posiadając taką właśnie ładowarkę, że ona będzie działała tak samo jak oryginalna. A niestety tak samo jak oryginalna ona działać nie chce. Jeszcze rzut oka na samą ładowarkę. Tu trochę inaczej to wygląda. Tak jak gdyby ten element, no taka ala guma, jakieś tworzywo, które tu jest, delikatnie wystaje powyżej tego aluminiowego kręgu. Tutaj, no kurczę, jak z dotyku wygląda to wszystko bardzo podobnie. Inaczej jest, bo jest tu taki frezik zrobiony. W tym widzicie, że jest taki frezik, tutaj jest to spasowane, można powiedzieć tak na sztywno. Tu jest z frezem, tu jest na sztywno. Trochę widać tą różnicę. Ale naprawdę jest to, gdyby to urządzenie jeszcze pracowało z parametrami elektrycznymi, jakie, jakie no, po, jakie powin-, z jakimi powinno pracować, to na pewno, na pewno bym łyknął ten produkt i bym na to nie zwrócił uwagi. Teraz pozwoliłem się troszkę tej rozpędzić nieoryginalne. Jak widzicie, przedział minimum to jest i cztery i trzy, maksimum sześć i cztery. Średnia to jest pięć przecinek pięćdziesiąt dziewięć wata, tak więc no zdecydowanie będzie to wolniej. Trzy razy wolniej co najmniej niż ta oryginalna. Dobra, reasumując, decydując się na taki zakup w nieautoryzowanym sklepie, potem możecie mieć pro-, problem do samej firmy Apple, że miało działać fajnie, miało ładować szybko i, i miało działać zupełnie inaczej niż jest opisywane to na stronie i kupiliście jakieś gówno. A niestety nie kupiliście produktu oryginalnego, tylko kupiliście jakiegoś Chińczyka, który tylko przypomina produkt oryginalny. Jak widzicie, również takim urządzeniem domowym do sprawdzania poziomu poboru prądu z sieci jakichś tam urządzeń też możecie zweryfikować taką ładowarkę. Skoro tutaj ta ładowarka pobiera w granicach tam, jak widzicie, do dwu-, do dwudziestu watów dochodzi, to znaczy, że faktycznie tymi osiemnastoma watami jesteśmy w stanie bezprzewodowo ładować telefon. W przypadku tego urządzenia tutaj wartości również są w granicach sześciu do siedmiu watów. Tak więc też taki sposób elektrycznie, bez specjalistycznego sprzętu, jeżeli oczywiście uznamy, że taki miernik jest sprzętem specjalistycznym, to również takim domowym sposobem możecie sobie zweryfikować, czy wasze urządzenie pracuje poprawnie i daje taką moc, jak powinno. Tyle. Słuchajcie, zachęcam do komentowania tradycyjnie. Zachęcam do oceny filmu, subskrypcji kanału i odwiedzania strony test hub kropka p l.